Warszawa, dnia 3 luty 1831 rok. Kochana mamo, najdroższy ojcze, ukochana siostro Marysiu. Piszę do was w krótkiej chwili wytchnienia, siedząc przy ognisku, które ledwie chroni od mrozu, wokół mnie śpi część oddziału. Inni krzątają się jeszcze przy broni lub opatrują rannych towarzyszy. Ja także powinienem odpoczywać, ale myśli nie dają mi spokoju, a serce ciągnie ku wam, jakby samo chciało wrócić do domu, choćby na moment. Żyję, kochani, to najważniejsze, co mogę dziś napisać. Żyję, choć nieraz wydawało mi się, że to niemożliwe. Bitwa, którą stoczyliśmy przed kilkoma dniami, była najstraszniejszym doświadczeniem mojego dotychczasowego życia. Do teraz dzwoni mi w uszach huk armat, a przed oczami stają twarze ludzi. Jedni walczący u mojego boku, inni przeciwko nam, którzy już nigdy nie powrócą do swoich rodzin. W takich chwilach człowiek rozumie, jak krucha jest granica między życiem a śmiercią. Nie martwcie się jednak zbytnio o mnie, ramię, które oberwało od odłamka ziemi wyrzuconej przez kulę armatnią, już prawie nie boli. Kiedy to się stało, pomyślałem tylko o was, o domu i o słowach ojca, że mężczyzna powinien mieć serce odważne, lecz rozum trzeźwy. Starałem się o tym pamiętać, choć w tamtym huku trudno było myśleć o czymkolwiek prócz przetrwania. Janek, mój najbliższy towarzysz, trzyma się dobrze. Razem znosimy trudy marszu, razem podnosimy się na duchu, gdy ogarnia nas zmęczenie. Często wspominamy rodzinne domy, zapach świeżego chleba i ciepło pieca. Jakże dalekie to wszystko od zimnych pobojowisk, które teraz widujemy. Mamo, wiem, że płaczesz, kiedy myślisz o tym, gdzie jestem, ale proszę, nie bój się o mnie bardziej, niż musisz. Walczę nie z brawury ani młodzieńczego niepokoju, lecz dlatego, że czuję, iż tak trzeba, że nie mógłbym spokojnie żyć, gdyby inni ginęli za to, co im nie jest drogie, za wolność i za Polskę. Ojcze, dziękuję ci za wszystkie nauki i surowość, której dawniej nie lubiłem, a dziś widzę, jak bardzo kształtowała mój charakter. Gdybyś widział, jak niektórzy młodzi chwiali się w pierwszych salwach. Mnie trzymała nie tylko odwaga, ale i twoje słowa o odpowiedzialności. Marysiu, nie płacz. Wiem, że zawsze byłaś najczulsza z nas trojga. Kiedy wrócę, a wierzę mocno, że Pan Bóg pozwoli mi wrócić, przywiozę ci opowieści o ludziach odważnych. Ale nie po to, by cię straszyć, po to, abyś wiedziała, że nasza rodzina również miała swój skromny udział w tej walce. Na koniec proszę was tylko o jedno. Módlcie się za mnie i za wszystkich moich towarzyszy. Modlitwa, wiara i pamięć rodziny to jedyne, co mamy tu na pewno.
Całuję was z głębi serca. Wasz syn i Brat Antoni, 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 Antoni.